Chciałem Was trochę ostrzec przed różnymi naciągaczami. Tu dzisiaj akurat powiem o naciągaczu, który nazywa się Stowarzyszenie na Rzecz Ochrony Praw Konsumentów, ale są też inni naciągacze, czasem mniejsi, czasem <laughs> więksi. Nie boję się już tego słowa użyć. Długi czas się wstrzymywałem przed określaniem tego w taki sposób, ale no jakby trochę miarka się przebrała, kiedy widzę, jak to często jest nadużywane i jak pewne regulacje prawne są po prostu wykorzystywane przez innych, czyli to, co ma nas chronić, to niestety nas nie chroni, a wręcz powoduje pewne zamieszanie. Wiem, że to jest szczególnie dla przedsiębiorców bardzo wrażliwa sprawa i musimy o tym mówić, musimy też głośno o tym mówić, bo, bo takie troszeczkę, powiem szczerze, no też wprost, jest takie jest wrażenie czasami, jak się prowadzi już działalność gospodarczą do pewnego czasu, że to, co tutaj nazywane jest konsumentem, to jest jak, jak no, może brzydkie słowo, ale trochę jak święta <laughs> krowa, tak? Ponieważ to jest tak, że konsument jakby jest czymś absolutnie nie do ruszenia, tak? Przedsiębiorca może wszystko, yy, znaczy konse- wszelkie konsekwencje może, musi ponosić przedsiębiorca, konsument za to ma prawo do wszystkiego. Takie jest odczucie być może przedsiębiorców, sam do nich się zaliczam. Jakby pogłębia jeszcze tę sprawę właśnie takie akcje, o których tutaj właśnie dzisiaj chcę przykładowo powiedzieć. I może o tej właśnie konkretnej akcji najbardziej chciałbym dzisiaj zwrócić uwagę, na, na nią chciałbym zwrócić uwagę. Jeżeli ci się zdarzy, że dostaniesz mail tego typu, Stowarzyszenie na Rzecz Praw Konsumentów Prawo Lex lub też inna nazwa, wyglądająca na bardzo poważne ostrzeżenie, wzywamy, aby w terminie siedmiu dni od dnia otrzymania niniejszej wiadomości, nota prawna i tak dalej. Poniżej rekomendowane certyfikowane stowarzyszenia, przez stowarzyszenie podmioty piszące prawne regula-, poprawne regulaminy, tak, wymienione tutaj różne linki, z poważaniem przedstawiciel Stowarzyszenia Prawo Lex Krzysztof Janicki. To jest przykład jednego z wielu maili, które mogą być wysyłane. Jeżeli chodzi o to stowarzyszenie, które tak się nazywa, to akurat sprawdziłem i się okazuje, że ten konkretny przypadek jest absolutnie naciąganiem. To jest taki przypadek, że faktycznie takiego stowarzyszenia w ogóle nie ma. Prawdopodobnie takiej, taka osoba, która tutaj jest podpisana, też prawdopodobnie nie istnieje. To znaczy, jeżeli istnieje, to nie jest ta osoba, która się właśnie tu podpisuje. Tu jest Krzysztof Janicki, a na przykład, i tu właśnie jest ważna rzecz, niektórzy dostają z innym imieniem, nazwiskiem, także to się zmienia, tak, te osoby się niby zmieniają i co ciekawe, zmieniają się też te tutaj linki rekomendowane, z czego jeden, jedyny link, który zostaje zawsze w każdej wiadomości, to jest ten.
Co to oznacza? Że ktoś po prostu w sprytny sposób próbuje reklamować szczególnie jedną stronę, a wszystkie pozostałe strony nie mają nic wspólnego, z, no przynajmniej tak podają, z tym, z tym mailem. Po prostu są to dane dla zmylenia nas, żeby wyglądało bardzo to poważnie. No właśnie, tutaj Basia pisze, że takiego maila już dostałaś, tak? I, i dokładnie takiego samego, w tym sensie, że właśnie Stowarzyszenie na Rzecz Praw Konsumentów?
Trochę inna nazwa, Liberty było, nie Prawo Lepsze.
Aha, aha,
Ale weszłam do internetu i właśnie też takie ostrzeżenie przeczytałam, że wysyłają coś takiego.
aha.
Zresztą to, to już nie pierwszy raz takie rzeczy.
No właśnie. I teraz tak, pytanie, czy to zupełnie zbagatelizować, bo to, to jest bardzo ważna rzecz. Więc nie, nie, nie znaczy to, że zupełnie należy zbagatelizować, bo faktem jest, że jest to naciąganie, to znaczy wysyłane jest to masowo na wszystkie maile, jakie są znalezione w internecie, dosłownie. Tam, gdzie to jest wysyłane, nawet nie jest sprawdzane, czy faktycznie dana strona w ogóle potrzebuje i podchodzi pod te regulaminy, pod te noty prawne i tak dalej, bo te noty prawne są faktycznie takie prawdziwe, tak, no oni mają jakąś cel, jakiś cel, tak, wykorzystują po prostu to, że są jakieś przepisy prawne i, i straszą przedsiębiorców. Ale okazuje się, że oni kom- kompletnie nie sprawdzają, stąd po prostu wysyłają, no chodzi tu o to, żeby sprzedać regulamin, bo, bo właśnie tutaj ten, tu jest do zakupu regulamin i na tym to polega i biznes się kręci, tak, ludzie kupują wystraszeni. A tu chodzi o to, że trzeba sprawdzić, czy my tego w ogóle potrzebujemy. Jeżeli potrzebujemy, to na pewno dokładnie co potrzebujemy. No i tutaj y, mogę troszeczkę podpowiedzieć. Y, podkreślam to zawsze, że ja oczywiście nie jestem prawnikiem, e, ale trochę w tym <laughs> siedzę z racji, racji branży y, i, i co, co na pewno też dowiadywałem się, konsultowałem i mogę to trochę Wam podpowiedzieć. Pierwsza sprawa to jest sprawa taka, że te przepisy i te, te, te tutaj właśnie jakby te rzeczy, które tutaj są, one tu zresztą się odnoszą, jedna rzecz, zawiadamiamy, że w waszym regulaminie, albo tu piszą ogólnych warunkach sprzedaży strony internetowej. No i pierwsza sprawa w ogóle, czy twoja strona zawiera, jest stroną typowo sprzedażową. Tutaj akurat w większości, którzy mnie słuchacie, to prowadzicie sprzedaż przez stronę, ale czasami niekoniecznie, bo czasami jest tak, że to jest strona typu blog i sama strona ta, która, do której to dotyczy, notabene zobaczcie, że tu nawet może domena być niepodana, której to dotyczy, tak? Także to też jest pytanie, To, że wysyła na jakiegoś maila to stowarzyszenie, to nie wiadomo, w ogóle nie piszą nigdzie tu jakiej strony to dotyczy, po prostu wysyłają sobie na maila. Także już sama ta sprawa jest, jest, jest podejrzana. I teraz tak, istotne jest to, że oczywiście trzeba przepisać, przepisów pewnych przestrzegać i przede wszystkim chodzi tu o to, o, o strony sprzedażowe, czyli sklepy internetowe, czy i, i inne strony, które, tu jest to podane, świadczą usługi drogą elektroniczną. Tak? Czyli na przykład e, również to jest zamawianie produktów na odległość, e, czy to fizycznych, czy to niefizycznych, e, po prostu możliwość zakupu na stronie. Jeżeli witryna jest stroną tylko taką typowo reklamową, jak ulotka, tak, gdzie po prostu trzeba zadzwonić i, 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 i po prostu zamówić usługę bezpośrednio, praktycznie przyjść później do firmy. No na przykład tu w tym przypadku szkoła tańca dostała coś takiego, a nie świadczą żadnej usługi rejestracji na stronie, zamówienia usługi, tylko po prostu się płaci lokalnie, na, znaczy na miejscu na, na, w szkole tańca, no to w tym momencie w ogóle to, te, to wezwanie tutaj nie ma dla nich w ogóle kompletnie żadnego znaczenia. To jest pierwsza sprawa. Oczywiście jeżeli kiedy mamy sklep internetowy, no to musimy zwrócić uwagę, jest to okazja, to nie, ja oczywiście na to, że może faktycznie warto zweryfikować przepisy, które mamy na swojej stronie, ale nie, nie, nie należy się z tego, tego tu wystraszyć i, i typu, że termin siedem dni błyskawicznie trzeba to tutaj panikować i, i coś robić. Po prostu zweryfikować. Jak wiecie, w Klienterze dajemy Wam szablon regulaminu polityki prywatności. Szablon, który mniej więcej sprawdziliśmy. Oczywiście on jest uniwersalny, w związku z tym przy specyficznej działalności może być potrzebny, potrzebne jakieś dodatkowe ustalenia, no bo faktycznie mo- mogą być takie. Dlatego można oczywiście do, dobrze zweryfikować też z prawnikiem, ale myślę, że samo to, już ten szablon, który my dajemy, umieszczony jest, jest czymś, co w większości przypadków w zupełności wystarczy. Jeżeli jeszcze, jeszcze nie macie regulaminu i uwaga, właśnie jeszcze na przykład też y, informacji o prawie od odstąpienia od umowy, a także y, formularza odstąpienia od umowy, to, y, to w tym momencie zgłoście to do nas, tutaj już mówię o użytkownika Klientera, bo, bo w tym momencie dopasujemy Wam do nowych, nowego, nowy szablon, do nowych, który jest do nowych przepisów. Większość już zgłosiła, ale sygnalizuję, bo wiem, że od niektórych nie dostałem takiej informacji. Może to wynikać z tego, że właśnie może nie potrzebujecie.
Szczególnie jeżeli nie korzystacie ze sklepu, to, to może faktycznie być to nie tak bardzo potrzebne. Także warto sprawdzić oczywiście te, te, te informacje, znaczy te regulaminy, te przepisy i tak dalej, ale jednocześnie nie panikować. Generalnie teraz się bardzo to nasiliło właśnie w związku ze zmianą przepisów, które weszły od dwudziestego piątego grudnia dwa tysiące czternastego roku, ale dokładnie takie same typu, bardzo zbliżone, że tak powiem, maile wychodziły też wcześniej, czyli jak za każdym razem jak się zmieniają jakieś przepisy, to tego typu rzeczy są wysyłane mocno w sieci. Chociaż jedną rzecz trzeba, o, o tym muszę podkre-, o to, o to muszę podkreślić. Jest coś takiego jeszcze jak e, klauzule niedozwolone e, i niestety to jest e, też zmora e, przedsiębiorców w Polsce. E, a najgorsze jest to, że przepisy, które tego do, e, dotyczą, są takie, że konsument nie musi dokonywać zakupu, żeby skarżyć jakby właśnie to, że przedsiębiorstwo stosuje jakieś klauzule, tylko po prostu wystarczy, że wejdzie się na stronę i zobaczy, że w regulaminach są takie klauzule i w tym momencie można przedsiębiorstwo zaskarżyć. I stąd właśnie jest to wykorzystywane przez też różne organizacje prokonsumenckie i, i straszy się przedsiębiorców właśnie, że, nie, że stosują klauzule niedozwolone. Z tego, co się dowiadywałem właśnie od firm, które między innymi trochę tymi tematami się zajmują, jest to poważny problem, szczególnie w Polsce, właściwie w Europie generalnie też, tyle że w Polsce dzieje się tak, że różne właśnie organizacje są, które zgłasz-, zgłaszają firmy, że takie rzeczy stosują. Oczywiście nie powinniśmy tego stosować, tak, ale jest kwestia sposobu, w jaki to się robi i, i to trochę taki uważam, że jest właśnie naciągany często. Jest jeszcze jedna rzecz, do którą, którą też musicie się liczyć, to też się zdarza, że konkurencja może was po prostu też straszyć. Rozmawiałem właśnie z, z przedstawicielem firmy, który, która działa w różnych krajach w, w tych sprawach prawnych i na przykład w Niemczech bardzo często się właśnie zdarza, że konkurencja nasyła właśnie takie różne ostrzeżenia, więc oczywiście trzeba, <laughs> mówię, być zgodnie z prawem, mieć wszystko zgodnie z prawem, ok, ale nie panikować, jeśli coś takiego dostajemy, tylko najwyżej zweryfikować, a jeżeli już zweryfikowaliśmy, to po prostu spać spokojnie, się, się w ogóle tym nie przejmować. Nie trzeba odpisywać na tego maila, nie reagować, bo to jest po prostu tak naprawdę spam.